W dwa tysiące dwudziestym drugim roku złoty notował rekordy swojej słabości, ale końcówka minionego roku była już w wykonaniu polskiej waluty naprawdę dobra. Euro czy frank potaniały o kilka procent, a dolar przeceniony został o około jedenaście procent i wiele wskazuje, że te tendencje pozytywne z punktu widzenia polskiej waluty mogą być kontynuowane również w rozpoczynającym się dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, choć to pewnie kwestia drugiej połowy tego roku. Na początku, kiedy cały czas będziemy przed szczytem inflacji, kiedy banki centralne, w tym te najważniejsze jak Rezerwa Federalna czy Europejski Bank Centralny, nadal będą mocno podnosić stopy procentowe, gdy w końcu koniunktura zmierzać będzie do dołka, trudno spodziewać się jakiegoś bardzo wyraźnego umocnienia polskiej waluty. Dopiero w drugiej połowie roku, kiedy koniunktura na całym świecie zacznie się poprawiać, wtedy też lepiej radzić powinien sobie złoty. Polska waluta mogłaby liczyć na wsparcie ze strony odblokowania finansowania dla Krajowego Planu Odbudowy i to na kilku płaszczyznach. To oznaczałoby zarówno silniejszy wzrost gospodarczy, jak również lepszą sytuację w bilansie płatniczym i mocniejszy popyt na złotego, bo walutowe środki rządu mają być zgodnie z ubiegłoroczną decyzją wymieniane bezpośrednio na rynku, a nie w banku centralnym, jak miało to miejsce do napaści Rosji na Ukrainę. I tutaj dochodzimy do tego czynnika, który może mieć największy wpływ na losy złotego, bowiem w tej chwili sytuacja, jeżeli chodzi o przebieg działań wojennych, no nie daje ku temu podstaw, żeby oczekiwać załagodzenia konfliktu bądź też jakichś rozmów pokojowych, ale pokój na Ukrainie zdecydowanie jest takim czynnikiem, który potencjalnie mógłby najpozytywniej wpłynąć na złotego i nie tylko na złotego, bo również na wszystkie europejskie aktywa, ale nie zakładamy tego w naszych prognozach, które mimo to są pozytywne, jeżeli chodzi o polską walutę.